Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, Pozwólcie ukochać się Bogu, przedstawia, dlaczego miesiąc czerwiec poświęcony jest nabożeństwu do Serca Jezusowego. Czyta i modli się Iwonna Teresa. W ostatnich czasach dzieci ludu wybranego, chrześcijanie, zbłąkali się, zeszli z prostej drogi zbawienia, dali się uwieść, uprowadzić w ciężką, opłakaną niewolę grzechu, niewolę szatana. Pan widzialnie odkrywa swe serce i tym, że co niegdyś przez Izajasza proroka odzywa się głosem: wracajcie, przestępcy, do serca. Powrót do miłości Boga, oto jedyny cel tego nabożeństwa czerwcowego, a w szczególności zaś cel jego jest następny. Pierwsze, abyśmy coraz bardziej poznawali nieskończoną miłość serca ukochanego Zbawiciela, jaką nam we wszystkich dziełach swoich, a nade wszystko w sakramencie ołtarza objawia, gdzie zamieszkał z nami i chce przebywać aż do skończenia wieków. Wedle wyrazów świętego Augustyna, ten tylko nie miłuje Boga, kto go nie zna. Wysilać się przeto mamy na poznanie Boga naszego, abyśmy Go coraz bardziej miłowali, miłość za miłość, choć w cząstce oddając. Drugie, abyśmy wynagradzać się starali wzgardy i zniewagi, jakie ponosił słodki Jezus w czasie widzialnego życia na ziemi, a nade wszystko te zniewagi i oziębłość, które teraz w sakramencie ponosi, nie tylko od niewiernych i heretyków zaprzeczających prawdziwej obecności Boga w Najświętszym Sakramencie, nie tylko od złych chrześcijan, gnijących w błocie grzechów i odwracających swe oczy i serce od chleba aniołów, ale co gorsza, jeszcze od tych, którzy ozięble, niegodnie lub świętokradzko do stołu pańskiego przystępują. Błagać przeto mamy Boga przez serce Jezusowe, aby nam Pan przysposobił prawych czcicieli wedle serca swego. Powiedział Pan Jezus w Ewangelii świętego Łukasza: ogień przyszedłem puścić na ziemię i czegóż żądam? Tylko aby był zapalon. Trzecim przeto celem tego nabożeństwa jest, aby przez serce Jezusowe dla wszystkich z równą miłością wydane Jednakim ogniem płonące rozpłomienić serca wiernych, puścić ogień miłości Boga, miłości bratniej po całej ziemi, aby między wszystkimi jeden duch miłości i zgody, jedno zapanowało serce. Czwarte. Aby wyrwać najtwardsze serca grzeszników z przepaści zbrodni i niegodziwości, zmiękczyć je i skruszyć, aby każdy z nich mógł powtórzyć z psalmistą: Stało się serce moje jako wosk stopniały. Następnie, aby uczynić z tych serc ofiarę Bogu przez wprowadzenie do nich prawdziwego żalu i skruchy połączonej z uniżeniem w duchu, wedle słów Pisma Świętego. Ofiarą Bogu serce skruszone i upokorzone. Piąte. Aby oddalić wszelkie kary nieszczęścia nad nami wiszące i ściągnąć na biedną ziemię łaski i błogosławieństwa duchowne niebios, wedle wyrazów i zapewnienia samego Pana Jezusa do świętej Małgorzaty Marii Alacoque wyrzeczonego. Serce moje wyleje potoki łask swoich na tych wszystkich, co mu cześć oddawać będą. Jednym wyrazem cel tego nabożeństwa jest, aby nasze ziemskie, biedne serce podnieść, poświęcić, złożyć w Najświętszym Sercu Jezusa, gdzie jest zarazem i serce Maryi, i serca wszystkich świętych pańskich, aby najdroższe serce Jezusowe było nam mieszkaniem, obroną, pociechą, życiem, błogosławieństwem, słowem, wszystkim. Dlaczego miesiąc czerwiec poświęcony jest nabożeństwu do serca Jezusowego? Przez Maryję otrzymała ziemia obiecanego Mesjasza. Z jej niepokalanej krwi i ciała w sposób niepojęty, nadludzki utworzyło bóstwo swoje najświętsze ciało, najdroższą krew, najsłodsze serce, czyli w niepokalanej Maryi wcieliła się boska miłość Jezusa, miłość, która na kształt płomieni ognia goreje, której godłem jest cierniem otoczone serce. Nie masz przeto czasu i miesiąca, który by trafniej wyobrażał powyższą tajemnicę wcielenia serca Pana Jezusa, który by bardziej przemawiał do serc wiernych, jak ten najgorętszy w roku miesiąc czerwiec, który zaraz idzie po maju, po miesiącu Maryi.
W ten czas słońce najwyżej na widnokrąg wschodzi, bo też i miłość Pana Jezusa nieskończenie wszystko przewyższa. W ten czas dnie są najcieplejsze, bo miłość serca Jezusowego wszystkich serca rozgrzewa, a wszelkie samolubstwo rozprasza i strawić powinna. W ten czas dnie są najdłuższe. Zmierzch wieczorny zdaje się stykać z brzaskiem poranku, co jest oznaką, że Pan Jezus jest światłością nigdy nie gasnącą, że przed Jego miłością pierzchły i znikły ciemności błędów. Jest wskazówką miłego dnia wieczności, w którym zawsze błoga, zapełniająca wszelkie pragnienia serca jasność panuje, a najmniejsza nawet posępna snu i z ciemności skaza światła i szczęścia błogosławionych nie przerywa, nie mroczy. Serce Pana Jezusa pełne miłości ognia, co płomienie nieskończonego miłosierdzia na wszystkie strony rzuca, a wokoło niego nieskończone miliony serc błogosławionych, wzajem nieustannie ogniem miłości płonących, z sercem Jezusa nierozdzielnie spojonych. Oto niebo, oto wieczność. Nabożeństwo zatem miesiąca miłości jest maluczkim wyobrażeniem owej błogosławionej wieczności, wyobrażeniem nieba. Prawdziwi czciciele, miłośnicy Boga chwalą Go w duchu i w prawdzie. Serce ich nieustannie złączone, spojone z Panem, gdziekolwiek są, nie są sami, ale Pan Jezus jest z nimi. Dla nich jedynym źródłem żywota, utrzymaniem ducha jest serce Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie utajone. Oni, ile im obowiązki i godziwe zatrudnienia pozwalają, idą bardzo często przykładać do serca swojego zawsze gorejące, a nigdy nie trawiące się paliwo, jakim jest Najświętsza Komunia. Ale dla nich mało przyjść i odejść. Prawdziwi miłośnicy Pana radziby zawsze przyjmować Boga swojego, zostawać z Bogiem swoim, nie odłączać się, gdyby można, ani na chwilę od swego Boga. Dla nich mało jest sakramentalna raz lub kilka razy na tydzień komunia.
Takim duszom Pan dozwala innym sposobem uspokajać ich łaknienie. One komunikują duchowo, przez gorące serca pragnienie, komunikują codziennie, a niekiedy wiele razy na dzień, aby zawsze być z Panem, a nigdy bez Pana, bo z Panem być to niebo, a bez Pana, a choćby najmniejszą chwilkę pozostać, to nie do zniesienia piekło. Głównym przeto zadaniem naszym w miesiącu poświęconym Sercu Jezusowemu będzie naśladować wiele dusz, co na ziemi zostając, już anielskie, niebiańskie wiodą życie. Będziemy się starali tak urządzić nasze życie, aby wypełniać nasze obowiązki stanu, tak we wszystkich sprawach mieć na względzie Pana Jezusa, tak utrzymywać czyste i wolne od zmazy grzechowej, choćby najmniejszej, nasze serce, iżby nie tylko w duszy i myślach, ale nawet powierzchownie widać było w ułożeniu, w czynach, mowie, że nasze serce jest przybytkiem, ołtarzem, na którym przebywa najsłodsze, najświętsze serce Jezusowe. Będziemy usiłowali w miarę możności naszej wyrażać na sobie i nabywać wysokie cnoty, których wzór najdoskonalszy przedstawia nam serce Jezusowe, a mianowicie miłość, pokorę, cichość, umartwienie, czystość, pokój, zgodę. Co dzień na zaraniu, po ocknieniu się albo zaraz po ubraniu, przy zwykłych modłach, wszystkie sprawy mowy, wszystkie myśli i pragnienia serca, złożywszy w najsłodsze serce Pana Jezusa, Jemu one ofiarujmy. Panie Jezu, oddaję Ci swoje serce, zamieszkaj w nim na zawsze, pomagaj mi być dobrym i prowadź mnie do Ojca Niebieskiego. Jeżeli możemy, co dzień słuchajmy najdroższej ofiary mszy świętej i w czasie takowej, otworzywszy podwoje serc naszych sakramentalnie albo przynajmniej duchownie, przyjmujmy życie nasze, drogie serce Jezusa. Jeżeli by zaś obowiązki lub inna słuszna przyczyna zatrzymała nas w domu, w ten czas chociaż duchem nasze intencje, pragnienia łączmy z modłami osób modlących się w kościele przed ołtarzem Serca Jezusowego i uklęknąwszy przed obrazem ukrzyżowanego, komunikujmy duchownie w domu przez gorące pragnienie połączenia się z Panem Jezusem, posiadania Go na zawsze w naszym sercu.
Co dzień odmówmy raz jeden, jedno Ojcze Nasz, Zdrowaś Maryja, wierzę w Boga i następnie krótkie, krótkie westchnienie. O słodkie serce mojego Jezusa, spraw, abyśmy Cię sercem coraz więcej kochali i znali. Każdodziennie, udając się na spoczynek, po zwykłych modlitwach wieczornych i rachunku sumienia, uczyńmy komunię duchową i zasypiajmy miłośnie w przesłodkim sercu Jezusa. Módlmy się litanią do Najsłodszego Serca Pana Jezusa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, złączone najistotniej ze Słowem Bożym, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątnico bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Trójcy Najświętszej Przybytku, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, oceanie dobroci, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, tronie miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, skarbie niewyczerpany, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło łask boskich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie grzeszników, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wzorze cnót wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, godne nieskończonej miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło żywej wody, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przedmiocie upodobań Ojca Niebiańskiego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, błagalna ofiaro za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa przepełnione goryczą dla grzechów naszych, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa w smutku pogrążone w ogrodzie oliwnym, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa urąganiem nakarmione, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa włócznią przeszyte, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa na krzyżu ze krwi wycieńczone, zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, znieważane przez ludzi w Najświętszym Sakramencie, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ucieczko grzeszników, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, umocnienie słabych, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pociecho strapionych, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wytrwanie sprawiedliwych, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zbawienie tych, którzy w Tobie ufają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadziejo umierających, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wesele błogosławionych, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, jedyna pomocy w utrapieniach naszych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Jezu cichy, serca pokornego, uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się. Boże Wszechmogący, wejrzyj na serce najdroższego Syna Twego i przypatrz się zadośćuczynieniom, jakie Ci ofiaruję w imieniu grzeszników, i daj się przebłagać boskim hołdom Jego. Przebacz nam nasze grzechy i zmiłuj się nad nami w imię Jezusa Chrystusa, który będąc Bogiem, żyje i króluje wraz z Tobą w jedności Ducha Świętego. Amen. Najsłodsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami, abyśmy się stali godnymi Ciebie kochać z całego serca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.